Cześć kochani, witam Was na początku tygodnia i chodźcie zerkniemy, co nowego pojawiło się już w Action. Zobaczcie między innymi nowe akcesoria do pielęgnacji i takie praktyczne silikonowe pokrywki. Będzie też kilka przydatnych rzeczy, które pomogą Wam podczas sprzątania i nowe dekoracje. Zajrzymy też na dział kreatywny i na nowości dla psów, dlatego jeśli jesteście gotowi, to lecimy! Zaczniemy, a tak dla odmiany, od działu kosmetycznego, bo pojawiły się dwa bardzo fajne akcesoria. Na początku chciałabym Wam pokazać te szczotki do masażu głowy. Całość wykonana jest z tworzywa sztucznego, z takimi wyginającymi się końcówkami. Jest tu też wygodny uchwyt do trzymania i zwróćcie uwagę na ten masażer, bo dzięki niemu usuniecie martwe komórki naskórka, więc zapewnicie sobie peeling i jeszcze jednocześnie oczyszczenie w jednym. Dodatkowo dzięki niemu no z powodzeniem możecie wmasować szampon we włosy lub świetnie też się sprawdzi, jeśli używacie wcierek. I też taki masażer poprawi Wam krążenie krwi, więc jeśli no, marzą Wam się takie, wiecie, małe, wystające nowe włoski, tak zwane baby hairy, takie dziecięce włoski, to naprawdę zwróćcie na nie uwagę. Do wyboru jest kolor różowy i niebieski, a cena jak za no, taki praktyczny gadżet nie jest, myślę, duża, bo kosztują niecałe cztery złote. A drugą nowością w tym dziale jest takie lusterko do makijażu. Jest dwustronne, ma taką nóżkę, ale z łatwością możecie je złożyć i po prostu łatwo zabrać ze sobą do torebki czy plecaka. I te lusterka mają trzynaście centymetrów średnicy i są dostępne w dwóch kolorach, czarnym i jeszcze fioletowym, i zapłaćcie za nie niecałe dziewięć złotych. A teraz zapraszam Was na dział kuchenny i tu już znajdziecie te silikonowe pokrywki. Świetnie posłużą Wam do przechowywania żywności, a w lodówce, wiecie, zapobiegną pochłanianiu przez nią zapachów. Są takie rozciągliwe i w zestawie znajdziecie pięć sztuk tych pokrywek o różnych rozmiarach. No słuchajcie, często kroimy na przykład cytryny czy owoce i zostaje nam właśnie kawałek, a tu nałożymy tą pokrywkę i dzięki czemu właśnie nam nie wyschną. I daje jeszcze im plus za to, że można je myć w zmywarce i jeszcze używać w kuchence mikrofalowej. Dodatkowo pokrywki wchodzą jedna w drugą, no co ułatwi nam przechowywanie. Pochwaliła je na naszej actionowej grupie na Facebooku już Marta, dziękujemy Ci kochana. Marta stwierdziła, że są też świetne do przykrycia misek czy słoików i że jej się z Pepco nie sprawdziły, a te z Action jak najbardziej w stu procentach. Słuchajcie, lubię takie praktyczne gadżety i za ten zestaw zapłacicie niecałe dziesięć złotych. Znajdziecie też już nowe patelnie, mają dwadzieścia osiem centymetrów średnicy i są ceramiczne, nadają się do wszystkich typów kuchenek, a aluminium w dziewięćdziesięciu ośmiu procentach jest z recyklingu, posiadają też, no wiecie, tą nieprzywierającą powłokę i ich cena to niecałe dwadzieścia siedem złotych.
I na półkach pojawiła się też bardzo ciekawa kolekcja naczyń Mood. Zobaczcie, wygląda naprawdę niesamowicie, ma bardzo ciekawe żłobienia i co ciekawe, słuchajcie, one wyglądają naprawdę jakby były zrobione ze szkła, a są nietłukące. Wykonane z tworzywa sztucznego i w takim zestawie są dwie szklanki za niecałe dziesięć złotych. Tu jeszcze niezwykle efektowna karafka, zobaczcie. Ma jeden litr pojemności i zapłacicie za nią niecałe trzynaście złotych. Pojawiły się również takie miski. One są wykonane z takiego trwałego tworzywa sztucznego, są w kolorze kremowym i w pięćdziesięciu procentach wykonane z recyklingu. W zestawie znajdziecie dwie sztuki z naprawdę wytrzymałego materiału. Kosztują zaledwie dziesięć złotych. Tu jeszcze takie wyższe miski o średnicy trzydzieści centymetrów i zobaczcie, one naprawdę mają bardzo ładne te żłobienia. Wyglądają naprawdę niesamowicie i myślę, że tak na sałatkę będą naprawdę idealne. Zapłaćcie za nie niecałe trzynaście złotych. A tu już wyższe, ale mniejsze, bo o średnicy dwadzieścia cztery centymetry, również z tymi ciekawymi żłobieniami za niecałe trzynaście złotych. I jeszcze w tej samej cenie jest taki zestaw z głębokimi talerzami, zobaczcie, w środku znajdziecie dwie sztuki i ogólnie cała kolekcja ma dwa kolory, właśnie ten beżowy i niebieski. Naprawdę bardzo ciekawe odcienie. Zapraszam Was teraz na dział dla zwierząt, gdzie znajdziecie już takie zabawki dla psów, ale nie są zwyczajne, kochani, bo Wasze psy z pewnością pokochają je właśnie w upalne dni. Te zabawki możecie schłodzić, bo posiadają taką zdejmowaną część, wlewacie tam wodę do środka i zamrażacie na około pięć osiem godzin. Do wyboru jest taki krążek lub taka zabawka w kształcie loda. Naprawdę myślę, że Wasze psy docenią taką zabawkę, która no, pomoże im przetrwać te upały. Tu jeszcze znajdziecie ją w formie kości i za nią zapłacicie siedem złotych i siedemdziesiąt dwa grosze. Tu jeszcze mamy inne zabawki, chciałabym Wam je również pokazać. Jest na przykład taka kuleczka i tu jest połączenie gumy z tworzywem sztucznym za siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. A w dziale do sprzątania znajdziecie już takie schodki. Mają dwa antypoślizgowe stopnie, zamek bezpieczeństwa i z pewnością na te schodki znajdziecie mnóstwo zastosowań. Mogą Wam się przydać na przykład czy to do mycia okien, czy przy innych pracach w domu. Tu macie jeszcze ich dokładny wymiar.
Dodatkowo zobaczcie, one złożone zajmują naprawdę niewiele miejsca, więc naprawdę warto je mieć gdzieś tam schowane i zabierać, kiedy Wam będą potrzebne i możecie je już kupić za niecałe osiemdziesiąt złotych. Pojawił się też ten zestaw gąbek do szorowania. Tak wiem, wyglądają jakby były do kąpieli, ale mają zupełnie inne przeznaczenie. Możecie je użyć do łazienki, czy do kuchni, czy po prostu do wyczyszczenia grilla. Do wyboru są dwa warianty i kupicie je za niecałe sześć złotych. I w związku z tym, że jest to świeżutka nowość, nie było jeszcze przy nim ceny, więc słuchajcie, sprawdziłam ją sobie w aplikacji, bo pamiętajcie, że już ją można ściągnąć i akurat ja tą funkcję cały czas męczę. A w dziale ze sztucznymi roślinami pojawił się jeszcze taki sztuczny sukulent w doniczce i on jeszcze posiada w zestawie taką plecioną zawieszkę na rośliny. I już Wam pokazuję, jak dokładnie to wygląda. Sama jestem wzrokowcem, więc muszę widzieć i od razu jestem w stanie sobie wyobrazić, gdzie mogłabym taką perełkę wsadzić. Do wyboru mamy różne warianty. Jedne mają białe doniczki, inne czarne. Te sukulenty mają też różne warianty i myślę, że jest to naprawdę bardzo ładna dekoracja, którą możecie ozdobić nie jeden kącik. Myślę, że chyba zwłaszcza na balkonie będą no niesamowicie wyglądać i są w naprawdę dobrej cenie, bo za sztukę zapłacicie zaledwie dziewięć złotych. Chciałabym Wam jeszcze pokazać te osłonki na doniczki. Wcześniej ich nie widziałam. Są bardzo ciekawe, bo zobaczcie, mają dwa, no świetnie takie dopełniające się fakturki. Góra jest błyszcząca, a dół matowy. No naprawdę świetnie i ciekawie to wygląda. Do wyboru są w kolorze szarym, beżowym i jeszcze takim odcieniu. Zapłacicie za nie osiem złotych i sześćdziesiąt dziewięć groszy. A na tym samym dziale znajdziecie jeszcze takie butelki. One posiadają u góry wieczko z korka i w środku znajduje się kolorowy piasek. Naprawdę bardzo ciekawa dekoracja. Do wyboru jest kolor biały, szary i zielony. I nie wiem jak wy, ja na przykład widzę je na przykład w łazience, jeśli macie morski styl, albo gdzieś na komodzie, żeby nie stała tak pusta. Zapłacicie za nie sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Jeszcze nie widziałam tych zestawów. To są takie woreczki z muszelkami. Wiem, że pewnie z pewnością gdzieś macie jakieś schowane z wakacji, ale tu jest taki gotowy zestaw. Możecie je wyłożyć na jakichś miskach i z pewnością będą stanowić efektowną dekorację. Mogą się kurzyć, ale na pewno będą bardzo ładnie wyglądać. Zapłacicie za nie trzy złote i siedemdziesiąt dziewięć groszy. Zwrócę Waszą uwagę jeszcze na ten wieniec wyłożony kwiatami. Tak wygląda na spodzie. I do wyboru mamy też różne warianty. To są takie wieńce z różyczkami. Możecie nimi ozdobić jakiś kąt albo drzwi. Kosztują niecałe trzynaście złotych.
I pojawiły się również nowe świece, ale słuchajcie, w naprawdę przepięknych, szklanych pojemnikach. Do wyboru są różne modele, ale mi najbardziej chyba przypadł do gustu ten. Ma takie bardzo ciekawe wypukłości i naprawdę pięknie odbija światło. Do wyboru mamy nie dość, że różne warianty tych pojemników, to i zapachy. Ten jest o zapachu natury, ta świeca pachnie figą. I tu zobaczcie, jest taki wzór. Świece posiadają jeden knot. I ostatnia propozycja tego typu żłobienia o zapachu bursztynu. Zapłacicie za nie niecałe trzynaście złotych. A z działu kreatywnego chciałabym się z Wami podzielić jeszcze taką nowością. Wiem, że wiele osób naprawdę uwielbia ten dział za właśnie różnorodność i to z pewnością będzie dla Was strzałem w dziesiątkę. I jest to taki zestaw do malowania, kochani, na drewnie. W środku znajdziecie sześć różnych kolorów farbek, dwa pędzelki i jeszcze te drewno z wyżółwionym obrazkiem. Drewno ma dwadzieścia centymetrów średnicy i jeszcze uchwyt do zawieszenia. No jeśli stwierdzicie, że efekt na przykład przerósł wasze oczekiwania, to mu właśnie jeszcze możecie go gdzieś zawiesić. Są dwa warianty tych drewienek do wyboru i zestaw kosztuje zaledwie dziewięć złotych, a myślę, że miło spędzicie przy nim czas. Ciekawą propozycją jest jeszcze taka nowość. Są to stemple, ale słuchajcie, one są aż czterostronne, czyli z każdej strony mają właśnie ten stempel i do wyboru są różne warianty. W zestawie znajdziecie osiem sztuk tych stempli. Zobaczcie, jakie są do wyboru. Zapłacicie za nie niecałe trzynaście złotych. A w międzyczasie proszę zerknijcie na naszą grupę na Facebooku, gdzie wymieniamy się opiniami, no właśnie o produktach z Action. Link znajdziecie w komentarzu pod filmem oraz będę Wam bardzo wdzięczna za subskrypcję, bo wtedy wiem, że te przeglądy po prostu Wam się przydają. A tu już nowe poduszki do stempli i jak widzicie, do wyboru mamy nawet różne kolory. Możecie je też spokojnie układać w stos i za pięć sztuk zapłacicie niecałe dziewięć złotych. I to, kochani, już była ostatnia nowość, jaką chciałabym Wam dzisiaj pokazać. Życzę wszystkim udanego tygodnia i ściskam Was cieplutko. Pa!